Witajcie na lekcji z elementami jogi pod tytułem Równowaga ciała i umysłu. Odłóżcie biodra na pięty i wykonujemy okrężne ruchy barkami do tyłu. Klatka piersiowa się otwiera, bierzemy wdech, zamyka wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Następnie biorąc wdech unosimy ramiona do góry, zaplatamy dłonie i mocno zaokrąglając kręgosłup wyciągamy dłonie do przodu. Wykonujemy wydech. Unosimy ręce do góry, wyciągamy kręgosłup, wykonując powoli krążenie ramion w tył. Dłonie wędrują z powrotem do góry, splatamy dłonie, wyciągamy ręce do przodu, zaokrąglamy kręgosłup, przyciągamy mocno brodę do klatki piersiowej, unosimy ręce do góry, wdech, okrężny ruch ramion w tył, unosimy ramiona do góry, splatamy dłonie, wyciągamy mocno dłonie do przodu, unosimy ręce do góry, wdech. Na wdechu przechodzimy do klęku podpartego, odkładamy biodra na pięty i przechodzimy do pozycji dziecka. Spokojny oddech, czoło dotyka maty i powolutku na wdechu wracamy do klęku podpartego, podwijamy palce stóp, podnosimy biodra i przechodzimy do pozycji psa z głową do dołu. Rozluźniamy głowę, nogi mogą zostać ugięte w kolanach i spacerujemy w tej pozycji, raz uginając jedno kolano, raz drugie. Teraz staramy się dotknąć piętami do ziemi, oprzeć całe stopy o matę, wyprostować nogi w kolanach, rozciągamy kręgosłup. Przechodzimy do klęku podpartego, odkładamy biodra na pięty, przechodzimy do pozycji dziecka Spokojnie oddychamy. Wracamy do klęku podpartego. Przechodzimy do pozycji deski. Robimy długi wdech i na wydechu schodzimy do pozycji kobry. Wyciągamy prosto złączone nogi. Dłonie leżą oparte o matę pod barkami. Otwieramy klatkę piersiową. Wracamy do klęku podpartego. Podnosimy biodra i przechodzimy do pozycji psa z głową do dołu. Unosimy wyprostowaną prawą nogę do góry. Biorąc wdech, odstawiamy ją przy prawej dłoni. Prostujemy plecy, unosimy dłonie do góry i to jest pozycja wojownika pierwszego. Zaplatamy dłonie i wytrzymujemy chwilę. Opuszczając bokiem ramiona, opieramy je z powrotem o matę, odstawiamy nogę, wracamy do pozycji psa z głową do dołu, unosimy lewą nogę do góry, odstawiamy ją przy lewej dłoni, unosimy dłonie do góry, zaplatamy je. Pozycja wojownika pierwszego, wytrzymujemy, głęboko oddychamy, staramy się, aby kolano znajdowało się nad kostką. Opuszczamy dłonie bokiem do dołu, opieramy dłonie o ziemię. Przechodzimy do pozycji psa z głową do dołu. Unosimy prawą nogę do góry, przenosimy ją do przodu w kierunku dłoni, stawiamy na macie i przechodzimy do skłonu do tej nogi. Unosimy wyprostowaną lewą rękę do góry, prawa ręka wyprostowana jest skierowana do maty. Staramy się, aby ręce tworzyły jedną linię. Wracamy do skłonu. Wytrzymujemy. Przechodzimy do pozycji psa z głową do dołu. Unosimy lewą nogę do góry. Przenosimy nogę na matę do przodu. Wykonujemy skłon do nogi lewej. Unosimy prawą rękę do góry. Jest to pozycja trójkąta. Wytrzymujemy chwilę, oddychamy. Robiąc wydech, wracamy do skłonu.
Przechodzimy do pozycji psa z głową do dołu. Powoli, idąc dłońmi po macie, przechodzimy do pozycji stojącej. Ciężar ciała przenosimy na prawą nogę, lewa noga idzie w górę. Jak złapiemy równowagę, chwytamy lewą dłonią za prawe kolano, a prawą rękę odwodzimy mocno do boku. Utrzymujemy równowagę, oddychamy, odstawiamy nogę i przenosimy ciężar na lewą nogę. Prawa noga idzie w górę. Chwytamy prawą dłonią za lewe kolano, a lewą rękę odwodzimy mocno do boku. Wytrzymujemy. Wykonujemy lekki przysiad. Unosimy prawą nogę i stopę zaplatamy za lewą nogę.
Ręce,
Unosimy ramiona do góry, zaplatamy ręce.
w górze, idzie do tyłu, a my przy pomocy lewej dłoni za prawe kolano.
Jest to pozycja orła. Dociskamy całą lewą stopę do maty.
Dłonią to patrzymy.
Wytrzymujemy.
Możemy też patrzeć przed siebie, jest wtedy troszkę łatwiej.
Odstawiamy nogę. Unosimy lewą nogę do góry, stopę zaplatamy za prawą nogę, unosimy ramiona, zaplatamy ręce i wytrzymujemy.
Razem plecami. Otwieramy klatkę piersiową i na wydechu przechodzimy do skłonu. Skłaniamy się do swojej lewej nogi. Staramy się, aby obie nogi były tutaj proste.
Odstawiamy nogę.
Jeżeli tutaj
Robimy krok lewą nogą do przodu. Robiąc wydech, wykonujemy skłon do lewej nogi. Będąc w skłonie, zaplatamy ręce za łokcie, za plecami. Wytrzymujemy. Odkładamy dłonie na matę. Powoli rolując kręgosłup, prostujemy plecy. Staramy się, aby stopy były całe na macie. Wykonujemy krok prawą nogą do przodu. Robiąc wydech, wykonujemy skłon do prawej nogi. Będąc w skłonie, zaplatamy ręce za łokcie, za plecami i wytrzymujemy. Odkładamy ręce na matę. Powoli się prostujemy.
Splatamy z tyłu dłonie za plecami i wykonując skłon, przenosimy je jak najdalej za głowę. Prostujemy się, wykonujemy krążenie ramion w tył i jeszcze raz zaplatamy dłonie za plecami, przenosimy je jak najdalej za głowę. Nie prostując sylwetki, opieramy dłonie o matę i z pozycji psa z głową do dołu przechodzimy powoli do klęku podpartego. Siadamy na piętach, przechodzimy do pozycji dziecka. Przesuwamy ręce po ziemi w lewą stronę. Głęboki wdech i wydech. I powoli zmieniamy stronę. Rozciągamy teraz całą lewą stronę. Wdech i wydech. Wracamy do pozycji dziecka. Wytrzymujemy chwilę i powoli, biorąc wdech, unosimy ramiona do góry, wydech, opuszczamy je bokiem i to już koniec na dziś. Dziękuję.